Jednemu dał 5 talentów, drugiemu 2, trzeciemu 1, każdemu według jego zdolności i odjechał. Czasem mamy wrażenie, że otrzymaliśmy tylko jeden talent. Widzimy siebie w taki sposób, gdy jesteśmy naznaczeni niemocą, słabością, nędzą. Czujemy się kiepscy, nieporadni jak życiowi nieudacznicy, gorsi od wszystkich dookoła. Paradoksalnie, to cierpienie może być naszym talentem, ogromną szansą. Decydujące jest, co zrobię ze swoją małością. Są dwie drogi. Pierwszą jest bierność i rozpacz, a więc płakanie nad sobą i zniechęcenie. Postępujemy wówczas według powiedzenia: jakim mnie stworzyłeś, Boże, takim mnie masz. Taką postawą zakopuję talent, gdyż noszę w sobie obraz Boga jako kogoś dalekiego i surowego. Drugą drogą w doświadczeniu słabości jest zdanie się całkowicie na Boga jak ufne dziecko. Wtedy inwestujemy talent w banku Miłosierdzia Bożego. Na tym polega tak zwana mała droga świętej Tereski. Bóg objawia wszechmoc swego miłosierdzia w grobie niemocy. Co robię z darami otrzymanymi od Boga?